Okej, cześć. Dzisiaj będzie taki filmik vlogasek elektryczny. No bo będę się przygotowywał do, że tak powiem, zasilania mojego super garażu. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale to znaczy ogólnie dzisiaj to będzie taki unboxing, coś tam, może coś tam zrobię, ale wam pokażę, jakie rzeczy zakupiłem. No. No dobrze, mam takie dwie paczki. Wszystko jest kupione na Allegro, dlatego że dla mnie to było najwygodniejsze, bo mogłem sobie wszystko sprawnie skompletować. I dobra, mamy tak. Takie coś, to jest skrzynka, rozdzielnica. Tak mniej więcej wygląda. Nie wiem, oj. A, tak się to otwiera, no. 2 razy 24, w sensie pozycję. Skrzynkę wyrzucamy. To jest właśnie taki chyba najtańsze, co może być w internecie. To jest taka firma Adelit. Nie wiem, pewnie chińska, może polska. Wiem, że oni coś mają, że to chyba jest produkowane w Polsce. To znaczy ta rozdzielnicza. Dobra. Tu jest taka różnicówka. Mam tak. Wyłącznik, rozłącznik izolacyjny, potrójny, bezpiecznik C16. Tu są bezpieczniki pojedyncze C, ale ja się trochę pomyliłem, bo powinienem kupić sobie jeszcze B, bo do oświetlenia, do innych rzeczy, znaczy te też mogą być, według mnie, ale B mają tam inną charakterystykę i ludzie do oświetlenia dają B. Ale ja myślę, że jak dam C, to też się nic nie stanie i nie będzie to jakoś tam niezgodne z przepisami. No bo ważne, żeby był obwód zabezpieczony według mnie. Taką kontrolkę faz, żebym wiedział, że są napięcia. Dodatkowo kupiłem fajne takie złącza zielone, niebieskie na podział, ale chyba ich nie będę wykorzystywał, a może tylko jedno. Taki fajny. Taki fajny i to będzie główna szyna uziemiająca GSU albo GSW, wyrównująca potencjał, ale trochę żałuję, że ją kupiłem, bo jest fajna, tylko że ja tutaj takiej dużej nie potrzebuję i nie będę wprowadzał bednarki, no ale już kupiłem. To chyba taka będzie, albo może jej nawet nie użyję, bo tak naprawdę chyba nawet nie muszę. Mogę wprowadzić uziemienie bezpośrednio do rozdzielni i też będzie dobrze. Puszeczka hermetyczna.
Kabel do właśnie tego uziemienia 1 razy 16 mm kwadratowych, czysta miedź, czyli droga sprawa. Od razu mówię, tego tu nie zostawiam. <laughs> Kabel do oświetlenia 3 razy 1,5, taki sobie kupiłem. Powinien być dobry. Tu mam jeden kabel 5 razy, ten to jest chyba 5 razy 4, a nie, 5 razy 6 i 5 razy 4. Po co mi te kable? Bo będę robił łączenia. Ten kabel czwórkę to częściowo wykorzystam do zasilania gniazdka trójfazowego i gniazdek. A, bo jeszcze miałem kupioną taką skrzynkę, to znaczy takie gniazdko hermetyczne, znaczy zestaw gniazdek, taką rozdzielkę mini, że tam było gniazdo trójfazowe i dwa gniazdka zwykłe, ale musiałem to zwrócić, bo się pomyliłem. Bo nie wiem, no chciałem na 5, a kupiłem na 4 te pola, ten trójfazowy, przez pomyłkę. Ale dokupię jeszcze raz. No. Dzisiaj sobie zaprawię to. Aha, jeszcze mam taką fajną szynę trójfazową do łączenia. Dławiki. Też sobie w razie czego kupiłem, żeby wprowadzać kulturalnie kable. A, tu jest szyna, ale to jest z tego, bo ja to już oglądałem. A, o tu mam taki fajny do podziału PEN. Takie złącze, tylko że on jest na imbus, nawet nie wiedziałem. Dobra, ale mam. Tu jeszcze mam elementy uziemienia, ale to ja wam nie pokażę, bo to może później. Z narzędzi jeszcze, już kiedyś sobie kupiłem coś takiego. I jeszcze mam kupione końcówki dodatkowe, ale dzisiaj mam w samochodzie, to muszę ten. Dobra, i dzisiaj sobie chyba tak przygotuję wstępnie rozdzielkę. No dobra, tak się prezentuje zamknięta rozdzielnica. Tu jeszcze nie jest, znaczy jest skończone, ale po prostu nie mam zaślepek. Nie kupiłem, zapomniałem. I na razie tak to wygląda. Ale pokażę wam, jak w środku jest przygotowany wstępnie. Takie zrobię omówienie. Dobra. Od dołu. Tu jest blok rozdzielczy PEN. Będzie tutaj wchodzić jeden kabel niebieski. Znaczy inaczej, jeden kabel, który będzie z czterożyłowego kabla zasilającego. Tu jest rozdzielone Na N i PE. Wszystko jest, właściwie wszystkie te przewody, które są tutaj teraz obecnie, to jest 6 mm kwadratowych przekrój, czyli już jest spoko to zabezpieczone. Ten gruby N leci od razu na różnicówkę, bo mógłbym to robić jakiś osobny, ale to bez sensu, bo chcę mieć jak najmniej połączeń. Każde połączenie to jest jakiś punkt, który się może, wiecie, zepsuć. I to leci od razu na różnicówkę. To od razu wam pokażę. Tu jest wycięty, bo tu jest listwa. Omawiam N. Właściwie nie musiałbym nawet tej taśmy tutaj robić, bo ja sobie to moją maszyną wyciąłem tak, że to jest bardzo głęboko i tam nie ma szans, żeby to się ten, ale to tu sobie zrobię naklejkę albo wymienię na niebieską, żeby było wiadomo. I dobrze, tu z dołu N leci na tą szynę rozdzielczą. I tu już będą podłączane odbiorniki. Tak samo tutaj będą uziemienie, czyli tu pod spodem sobie ładnie. Wszystkie przewody są zarobione tymi tulejkami izolowanymi. I dobrze. Teraz od drugiej strony zasilanie fazy. Tu jest rozłącznik izolacyjny. Tędy tu będzie przychodził kabel zasilający ze skrzynki. No i tutaj mamy trzy fazy, które wchodzą również dołem na różnicówkę. Od góry tutaj. Tu dodatkowo, tu są takie, bo wiem, że ludzie się czepiają, podwójne tulejki. Od razu mam zasilanie na te lampki, tylko no wiem, ja bym powinienem te lampki jakoś zabezpieczyć, ale się coś pomyślę. To znaczy teoretycznie one są zabezpieczone 63 A. <laughs> No, ale to chyba trochę za dużo. Dobrze. I tu z tego bloku mam od razu taki jak gdyby następny blok rozdzielczy, ten taki powiedzmy teoretycznie w cudzysłowie główny na N, ale on jest tylko po to, żeby zasilać te lampki. I on tu też jest w podwójnej takiej tulejce. To jest bardzo dobrze wszystko zaciśnięte. Dobrze. Teraz jest jak gdyby druga prezentacja, bo wcześniej jak gdyby zrobiłem, znaczy nie jak gdyby, zrobiłem, zmontowałem tą rozdzielnię, ale powiedzmy, że tak trochę niepoprawnie. A tu już jest zrobione, można powiedzieć, tak jak trzeba. O co chodzi? W tamtej wersji była jedna różnicówka trzyfazowa na wszystko.
Jednak postanowiłem dokupić różnicówkę jednofazową i to, że tak powiem, porozbijać, no bo elektrycy wiedzą, ci dobrzy elektrycy, że no, obwody jednofazowe powinny być zabezpieczone różnicówką jednofazową i tak się powinno robić, ale słuchajcie, bez przesady. Nie wiem, jak tam są przepisy. Przepisy wymagają w gospodarstwach domowych chyba różnicówek. Nie wiem, jak są obiekty typu <laughs> budynek gospodarczy. To jest budynek gospodarczy, tak oficjalnie, albo garaż. Nie wiem, jak się to kwalifikuje. Wiem, że ludzie nawet w domach i to drogich robią po prostu tak, że na przykład mają różnicówkę trzyfazową i zabezpieczają. Dlaczego tak się nie powinno robić? No tam, jak sobie poszukać w internecie, to pewien elektron wam doświadczalnie pokaże, że w przypadku przerwania przewodu niebieskiego, czyli, żebym się nie pomylił, N, dobrze? Dobrze, N. Może wystąpić napięcie międzyfazowe tam 400 V na urządzeniach, w zależności jak te tam urządzenia są podłączone, no to no ale powiedzmy jest to sytuacja, która może tam coś zlikwidować, ale też szczerze, no to żeby taka sytuacja zaistniała, to naprawdę musi być coś źle zrobione, źle dokręcone i tak dalej, nie wiem, albo robione przez kogoś, kto tam nie ma pojęcia. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie postanowiłem to przerobić troszeczkę. Musiałem tutaj rzeczy pewne zmodyfikować. Aha, i właściwie to mam niedokończoną tą rozdzielnię, bo zapomniałem właśnie. Zapomniałem części rzeczy elektrycznych, ale dobra, ale to wam pokażę, bo następnym razem to ja już to będę montował na ścianie. I tak, jeszcze opowiem o skrzynce, a to może o skrzynce na koniec. Albo może nie, na początku. Słuchajcie, wiecie, ja to tak mam, że koncepcja miało być wszystko jak najtaniej. I zobaczcie, kupiłem takie, nie wiem, czy to będzie widać, takie zaślepki, bo mi tu została dziura. <laughs> I tak, te zaślepki po prostu nie można tu włożyć, bo one wyskakują, bo tu są jakieś takie górki dziwne. Ja wymyśliłem, no już mi się nie chce po prostu, nie chcę kupować na skrzynki. Ja po prostu spróbuję to włożyć od drugiej strony.
Zobaczcie, <laughs> może to nie wygląda estetycznie, ale spełnia swoją funkcję, bo inaczej nie da się tego. Próbowałem za Chiny Ludowe. W ogóle jeszcze wam powiem, dlaczego ta skrzynka jest. To jest chyba najtańsza taka skrzynka 2x12. Zobaczcie, ona ma tutaj takie przetłoczenie, a ja będę chciał tu sobie wiercić jakimiś tymi dławikami. No, nie ma jak. Ale to widzicie, to tak jest, jak człowiek chce 2 złote oszczędzić, januszuje, nie? No. Ja tak mam, że jak kupię coś takiego taniego, to później następnym razem pewnie kupię najdroższą, jak jest w sklepie, nie? No i w ogóle, o, zobaczcie ten plastik, nie? Dobra. Ale jak będzie wisiała, to myślę, że będzie dobrze. Dobra, teraz omówienie. Właśnie, tu jest niekompletne, bo ja zapomniałem tej listwy, bo muszę tutaj dołożyć tą listwę łączeniową, którą muszę przyciąć. Ale dobra, to wam jak będę omawiał, to będziecie wiedzieli, że tu jest to połączone listwą. Jeszcze się pochwalę, że rozdzielnie nawet sprawdzałem w domu, w sensie tak na sucho podłączyłem napięcie, nawet te różnicówki działają. Przede wszystkim lampki kontrolne się świecą na wszystkich fazach, to znaczy fazach, no. Miałem jedną fazę, ale sobie przełączałem i sprawdzałem. Dobra, jest kolejna dogrywka. Już taka teraz, myślę, że ostatnia w temacie rozdzielni. Ale najpierw wam <laughs> pokażę bałagan, jaki musiałem zrobić, żeby cokolwiek zrobić. I dobrze. Omówię już tak teraz ogólnie tą rozdzielnię, ale chciałbym wam powiedzieć jedno najważniejsze. To jest rozdzielnia już przykręcona. Nie kupujcie tej skrzynki. Trochę nagrywam to na raty, bo już nagrywałem o tej już nowej rozdzielni. Ale po prostu nagrałem to źle, bo ruszałem kamerą, nie było dokładnie widać. To zrobię jeszcze raz. To już jest takie podsumowanie, nawet tutaj jest, powiem na początku, że jest dołożone gniazdko, którego nie było. Gniazdko 230 V, ale dobra. Postaram się to jakoś tak powoli, dokładnie omówić, bo to już jest zrobiona rozdzielnia, tylko teraz będzie następny etap, to, że tak powiem, dociągnięcie kabla <laughs> ze skrzynki, o ile będę ją miał. Będziemy jechać od PEN. Tu jest złącze PEN, czyli tutaj będzie wchodził kabel zasilający i będzie rozdzielony przewód PEN na N i PE. Tu jest rozdzielony w tym miejscu, nawet tu ładnie to opisałem.
Wszystkie kable są praktycznie o przekroju, które tutaj zasilają wszystko, o przekroju 6 mm kwadrat. Tutaj są tylko czwórki, praktycznie to jest ze sporym zapasem wszystko. Czyli wszystkie zasilania główne, które przychodzą do różnicówek i do aparatury, to jest 6 mm kwadratowych. Dobrze, czyli tak, z tego pena będziemy jechać PE, czyli tak powiedzmy uziemienie. Wchodzi tutaj na tą listwę, to jest listwa uziemiająca, ona jest tutaj też ładnie zaznaczona taką taśmą żółto-zieloną. Niebieski pod spodem wchodzi, właściwie nie, ten niebieski wchodzi bezpośrednio do różnicówki tej trójfazowej. Stąd, ale tu jeszcze powiem, jeszcze tutaj dodatkowo, to znaczy, jeszcze raz, ten pen jest jak gdyby rozdzielony na trzy części. On tutaj jest złączony i rozchodzi się na jedną różnicówkę trójfazową, bezpośrednio na różnicówkę jednofazową, a tutaj to jest jak gdyby N, który służy do lampek. I tu jest taka listwa jak gdyby główna, tu jest 4 mm kwadrat wchodzi akurat. Dobrze. I to jest tak, bo ja już to po prostu zapomniałem. To wchodzi sobie dołem ładnie tu bezpośrednio na ten, bezpośrednio na drugą różnicówkę, po to, żeby było jak najmniej połączeń. To dobrze, to zrobimy teraz tak. To już jest jasna sprawa, to mamy N-ki dotąd. To teraz pójdziemy z zasilaniem. Zasilanie będzie przychodzić tutaj na ten rozłącznik. Przechodzi przez rozłącznik tutaj na różnicówkę trójfazową. Tu jeszcze są stąd zasilane bezpośrednio lampki. Tutaj to jest tak jakby zmostkowane, wszystko jest zaciśnięte, są te tuleje podwójne, tak jak powinno być. Wszystko to są linki. No ja moim zdaniem linki są lepsze, znaczy lepsze, no łatwiej się robi, no jest miękkie, można to wyginać i tak dalej. Chociaż może pewnie z drutów ktoś tu ładnie by to poukładał, to by się chwalił, że jest ładnie. Ale dobrze. Tu mamy zasilanie różnicówki trójfazowej. Stąd jest zmostkowane na różnicówkę jednofazową. I teraz tak, dalej zasilanie przez listwę trójfazową zasila od dołu ten wyłącznik nadprądowy C16, który służy do Do gniazda siłowego, do zabezpieczenia gniazda siłowego. I on tutaj ładnie tędy, tędy, tędy idzie tutaj na dół. Dobra, szybko sobie włączę. No i tak samo różnicówka jednofazowa, faza przechodzi tutaj, to jest zmostkowane. <laughs> No tutaj mam czarny kolor, bo po prostu zabrakło mi tego brązowego kabla, a musiałem to zrobić, chciałem to dzisiaj. Jeszcze dołożyłem właśnie jedną eskę, czyli wyłącznik, właściwie tą dołożyłem B16 i mam tak, mam C16, B16, B10. Ta B10 będzie do oświetlenia. Ten bezpiecznik jest do tego nowego gniazdka, którego właśnie zamontowałem. No i jak gdyby wszystkie instalacje, jeżeli chodzi o uziemienie, są tutaj, a ta listwa jest do tej aparatury jednofazowej, w sensie te, bo to tu, znaczy źle, wróć, ta różnicówka N ma bezpośrednio właśnie leci tutaj do gniazda, żeby też nie przechodziło przez jakieś tam złącza czy coś, po prostu, no tak, żeby to było efektywnie, wiecie, im jest mniej połączeń, według mnie tym lepiej. No bo to jest tak, czyli to zabezpiecza gniazdo siłowe, to zabezpiecza wszystkie instalacje jednofazowe. No i to tak poukładałem tak jak potrafiłem najlepiej. Jest to nawet tutaj złączone tymi trytytkami. Tutaj mam przygotowane już dławiki na instalację, bo tu są takie oryginalne otwory, które można wybić. A te dwie to ja wierciłem i się musiałem sporo namęczyć, żeby to dobrze tutaj mi wyszło, bo już nie wiem, mówię to już chyba 15 raz, ta skrzynka to po prostu nadaje się tylko do niczego się nadaje, no ale trudno, już kupiłem taką. Tu jeszcze powinienem powiedzieć najważniejsze. Ten pen to jest uziemienie, które idzie do głównej szyny uziemiającej. To jest przewód 16 mm kwadrat i dalej będzie wchodzić do ziemi do uziemienia, ale o uziemieniu to zrobię osobny materiał, tak żeby Wam pokazać. No co Wam tu jeszcze powiem, według mnie to już jest wszystko dobrze, prawidłowo zrobione. To nawet było tam wcześniej sprawdzane. Myślę, że tutaj jedynie ktoś by się mógł pewnie przyczepić do estetyki, ale już bez przesady. No naprawdę to wszystko jest... A, tutaj tu jest taśma, która Ona nawet nie jest po to, żeby izolować, tylko bardziej to jest informacja, że tam jest N. Tu jest takie zabezpieczenie, żeby, bo to było obcinane, żeby w razie czego tam coś się nie zwarło. Wszystko jest dokręcone, wszystko jest zaciśnięte praską. Tu jest, ten pen jest na klucz imbusowy, to jest tak dociśnięte, że nie ma siły, żeby tu coś ten. To tak zrobiłem, trochę mi tak nieładnie wyszło, ale to było ciężko dogiąć, a troszeczkę nie chciałem go przycinać tego kabla, bo jakbym go przyciął, to bym go tak ładnie, ale nie chciałem go przycinać. No to koszt takiej, jeszcze wam powiem, bo pewnie wszyscy nie wiem, ale myślę, że tutaj całej aparatury z tą skrzynką, ja jeszcze dokupywałem kable, no to wyszło, ja myślę, że około 400 zł tak materiały będą. Nie wiem, jak ktoś może by gdzieś taniej kupił, ale chyba nie, raczej powinno być więcej, jakbyście nawet tu zastosowali jakąś lepszą aparaturę, to już będzie więcej. No to tyle. To sobie powyłączamy wszystko i jak będzie prąd, to wam pokażę, jak to świeci. A uziemienie to pokażę później. No mam nadzieję, że komuś może to takie coś się przyda, taki materiał. No i tak się to prezentuje na koniec, bo tu nie pokazywałem. Tu jest jedno, drugie, tak, tak. O. No to już jest ciemno i tak jest sztuczne światło, ale chciałem wam pokazać. <laughs> Na koniec wam powiem, że po prostu miałem problem, żeby w ogóle założyć tą obudowę. Bo ja się pomyliłem, tu nie można pomylić śrubek. Ja przykręciłem śrubki, te listwy łączeniowe. Okazało się, że dwie śruby to były stąd. Tamte nie pasowały za bardzo i... A, dobra, szkoda gadać. <clears throat> No, opisy zrobię później, bo ma być opisane, to zrobię później. O, tak to ładnie wygląda. No, wy takiego nie macie.